To waju nie będzie, traktor się zepsuł.
Słuchaj, Bolek, przestań szerzyć defektyzm. Nie tra, trak, jak, pu, traktor się zepsuł, tylko koło się zepsuło.
Jak koło jest zepsute, to cały traktor jest...
Bolek, nie jesteś na budowie. Chwileczkę. Ile traktor ma kół?
Cztery.
Ile się zepsuło?
Jedno.
To ile jest dobry?
Trzy.
No, to nie można tak powiedzieć, że trzy są dobre?
Przecież to to samo.
Ale jak brzmi? Trzy dobre.